Julia, dawaj paczkę. Kurwa, miało być do A M G. Julia, co ty zamówiłaś? Zwracaj to. Wszystko zawsze muszę robić sam. I właśnie przez takie sytuacje niektóre z produktów trafiają do palet i boksów, które możemy dla Was otwierać. A dzisiaj otworzymy najtańszy, no w sumie jeden z najtańszych boksów, jaki mamy w naszym magazynie w Opolu. Jest to kategoria majsterkowanie, firma, e, i auto. Słuchajcie, boks ten kosztuje tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć złotych. Lecimy, proszę bardzo. Pierwszy produkt, kompresor Einhell samochodowy. A, jest otwarty, już myślałem, że będzie nowy, bo wyglądało, jakby miał być, ale w sumie <laughs> on nowy chyba jest. Trzeba będzie go do samochodu podpiąć, żeby zobaczyć, ale zobaczcie, on wygląda, zobaczcie, nówka sztuka totalnie, nie? Jak dla mnie to jest nowe. Ktoś to może rozwinął, może nie, nie mam pojęcia. Wygląda mega, ale to mega fajnie. Odłożę sobie na bok. E V Motion, Wireless Motion Sensor. Co to jest? Nie mam pojęcia. Jest to jakiś sensor chyba światła, tak? Nie, nie, motion, przepraszam, sensor ruchu, czyli jeżeli ktoś przechodzi, to wam wysyła, e, powiadomienie. No to już wygląda, jakby to było bardziej powystawowe, chociaż sam, e, sam sensor wygląda naprawdę ok, powiedziałbym sensownie. E, nie wiem, tego akurat chyba nie sprawdzimy na miejscu, więc nie mam pojęcia, ale słuchajcie, ja już widzę najdroższy produkt z tej palety i to jest pytanie, w jakim on jest stanie? Totalne pytanie, w jakim jest stanie. Słuchajcie, jest to Bosch Professional. O panie! Słuchajcie, on tak de facto mam wrażenie, że pociął, e, dosłownie, e, przeciął cokolwiek kawałeczek dosłownie <laughs> czego, czegoś, e, i go zwrócili, bo on nawet nie jest tutaj, wiecie, używany ani nic, nie? Nie wiem, czy to w ogóle nie potrzebuje tutaj mieć osłony, żeby ruszyło, ale sprawdźmy. Mamy tutaj prąd. Sprawdźmy, czy to będzie działać. Jest trochę kurzu, ale śmiga, no chyba będzie działać. Słuchajcie, powinno śmigać, jeszcze ma nawet folię tutaj. Co prawda ktoś go na pewno użył,
Wiedziałem. Nowiuśkie narzędzie.
ale no jest okej, jest okej. Lecimy dalej, lecimy dalej, moi drodzy. Żarówki L E D, Osram. Co my tutaj mamy? No, to jest totalnie nowy zestaw. Chyba że ktoś podmienił żarówki. Nie. Diody są całe, nie są czarne, nie są wypalone. Wydaje mi się, że bez problemu będą po prostu nowe. Tak wygląda przynajmniej, ktoś to otworzył. Podejrzewam, że mm, że po prostu komuś to nie pasowało i to oddał, nie? Także tak to, ta, taka była historia tego produktu, nic ciekawego. Generalnie ostatnio wiele się słyszy o tym, że o Boże, części samochodowe to się nie sprzedaje, bo to zagraża bezpieczeństwu, bo coś tam, bo coś tam. To jest totalny fake. Jeżeli kupujecie przykładowo boksa, w którym macie, nie wiem, klocki hamulcowe albo tarcze, to nie ma możliwości, żeby nie widzieć, że one są uszkodzone. Jedyne, co może być, to mogą być krzywe, ale żeby ktoś sprawdził, że one są krzywe, to musiał je zamontować. Więc widzicie, czy na nich hamował. Więc tak de facto nie ma prawa trafić produkt, który jest uszkodzony. Jak wyglądają w ogóle wszystkie sklepy motoryzacyjne? Kupujecie, nie wiem, tarcze i je oddajecie w ten sam dzień i ktoś inny kupuje te same tarcze, które już były zwrócone, bo tak często jest, że przychodzą tarcze w otwartym opakowaniu, bo komuś do auta nie pasowały, bo ma cztery rodzaje. Tak samo bywa w zwrotach, więc takie gadanie, że produkty nie są sprzedawalne, bo to jest motoryzacja i zagraża to bezpieczeństwu, to jest totalny po prostu shit.
Bullshit!
I nie słuchajcie takich głupot, bo <laughs> naprawdę to aż woła o pomstę do nieba, że tak powiem. Dobra, co mamy dalej? Słuchajcie, Wi-Fi termostat. Zarąbista rzecz. Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Ktoś to na pewno rozpakował i to tak dosyć srogo. Termostat wygląda, no ma parę rysek, jakby wiadomo, baterii tej nie mam, więc nie wsadzę. E, ale wygląda zacnie, no słuchajcie, to jest... Tak mi się wydaje. Zobaczcie, jeszcze jest folia tutaj. Tam są wszystkie stojaki, kabel do ładowania. Jak dla mnie jest to produkt lekko używany. No i pytanie, mógł wrócić, bo jest uszkodzony, nie wiem. Ciężko stwierdzić na chwilę obecną. Dalej, co mamy dalej? Słuchajcie, gniazdko internetowe, chyba zewnętrzne w ogóle. Proszę, co tu mamy? Czy to jest pęknięte? Oczywiście, zobaczcie. Już wiadomo, czemu to wróciło, bo jest to po prostu pęknięte, ale to dalej jest pełnoprawne gniazdko, które pewnie działać będzie. Proszę bardzo, buciki. Belotta. Kurde, no ktoś raz się po budowie przeszedł, nie? Słuchajcie, zarąbiste buty, naprawdę. Tu jest taka ala skóra. Pytanie, czy są dwa w tym samym rozmiarze, bo bywało różnie kiedyś w zwrotach z butami. cztery trzy cztery trzy. Słuchajcie, prawy, lewy jest? Jest. No to, no to, to jest, teraz każdy się pewnie śmieje, ale to trzeba po prostu sprawdzać, bo bardzo często wygląda to tak, że przychodzą dwa różne buty.
Jeden dałaś mi dobry, a drugi za mały dałaś, kurwa.
W tym momencie mamy buty, które ktoś po prostu przymierzył i każdy sklep, każdy sklep sprzedałby to jako nowe buty. Eee, przecież gdzieś do C C C tam też każdy przymierza, czy do jakiegoś half price'a i te buty są bardziej brudne niż te, więc jakby tak dla, dla ludzi, którzy sobie nie umieją tego zwyobrazować. Co mamy dalej? Jakaś podkładka gumowa, pewnie do jakiegoś samochodu, jakiś, nie wiem, dystans czy coś. Słuchaweczki trzy M do ochrony słuchu oczywiście, zakurzone, aczkolwiek moim zdaniem są git. Tak, no nowe są, nawet tego nikt nie używał, bo to by się wygięło w całe. Super, mamy nowe słuchaweczki. Pamię- przypominam, przypominam, kochani, że ten box kosztował tysiąc osiemset chyba osiemdziesiąt złotych. Ta szlifierka ma kosztować około siedmiu stówek, więc mamy już praktycznie jedną trzecią boksa zwrócone. Zobaczymy, co mamy dalej. Switch, ale to jest w ogóle ciekawe, bo to jest Switch Ethernet, DisplayPort i tak dalej, czyli do monitoringów, do różnych tego typu rzeczy. Zobaczmy, czy jest zasilacz, bo to jest bardzo ważne.
Zasilacz jest, kable są, przewody są. Moim zdaniem produkt nowy. Fakt, że nie jest jakiś tam markowy, ale jest po prostu nowy i to go klasyfikuje jako kategoria moim zdaniem A. Eee, dalej, co my tu mamy? Chyba kolejne żarówki, z tego co widzę. Tak, i to z postojówkami, słuchajcie, H cztery. I patrząc na to, że druciki są całe, no to muszą świecić. Postojówki też. Więc uważam na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że te żarówki są po prostu nowe, nie? I tyle. Tak uważam i myślę, że tak to wygląda. Mm, zobaczymy, no. Akurat do H cztery mamy y, samochód, który ma H cztery, więc sprawdzimy to, ale myślę, że to będzie git. Co mamy dalej? Coś otwartego. Dziwna sytuacja, ale sprawdźmy to. To jest lampa, moi drodzy. Miało być też biuro, więc biuro jest. Co prawda ona nie działa, ale tutaj trzeba podłączyć prąd. Ona nie ma akumulatora w sobie, więc spoko. Kabel jakiś tam jest. Jest kabel nawet, słuchajcie, więc lampa w ogóle moim zdaniem jest tak fajna, że ja nie wiem, czy taka lampka gdzieś tam nie zostanie, bo teraz są takie zimowe, długie wieczory i trzeba, wiecie, troszkę więcej światła zażywać. Proszę bardzo. Pateks. Do uszczelniania, e, do uszczelniania rur. Dobrze mówię? Chyba tak. Masa jakaś taka. pięć minut zasycha. Tak, do uszczelniania dziur w rurach. No zarąbista rzecz. Jak widać, nówka nierozpakowana. Jedyne co, to tutaj po prostu jest lekko jakby wygięty i połamane, ale to no nic nie zmienia, bo i tak to musicie uformować. Kolejna rzecz. Race Sports. Aż jestem ciekawy. Ja jestem w ogóle strasznym, mm, strasznym e, motomaniakiem, że tak powiem. Słuchajcie, mamy gałkę zmiany biegów i generalnie wszystko jest spoko, tylko że nie ma adaptera, który tu powinien być. Są przejściówki, ale zobaczcie, tu powinien być taki adapter jeszcze i go tutaj po prostu nie ma. Ktoś sobie go e, zabrał, zabrał. Tyle, co tutaj jest. Kolejne jakieś gniazdko porcelanowe, słuchajcie. Tak, to jest porcelanowe gniazdko, które jest połamane. Pękło. Oh no! Gniazdko jest po prostu uszkodzone, czyli to w sumie jest kategoria C. C. Powiem wam tak, bardzo zarąbisty box. Jak dla mnie za tysiąc osiemset złotych takie tematy, wow, naprawdę wow, chapeau bas, super. E, co mamy dalej? O, Extinor, proszę bardzo, jest gaśnica, jest elegancka suwenira, myślę, że to się komuś przyda, tylko że nie jest w polskim języku, a w zasadzie to jest chyba Hiszpania albo Włochy, nie wiem, nie, włoski, włoski chyba, e, więc będzie ciekawie. Kolejne oczywiście lampy, znaczy żarówki, H cztery LEDowe, zarąbiście, naprawdę fajnie. H cztery są spoko i LEDy są też całe, no czy świecą zobaczymy, ale obstawiam, że naprawdę części samochodowe, żarówki i tak dalej, oświetlenie, to wszystko po prostu wraca, bo to nie pasuje. Ktoś zamawia H cztery, wiecie, a ma H dwa, H jeden e, czy H siedem i po prostu wielkie rozczarowanko i jest zwracanko, tak?
Co my tutaj mamy? Mamy tutaj kolejny, to na pewno jest zwrot konsumencki, taki już gruby, bo ktoś to spakował w bardzo niefajny, w niefajny tutaj karton. Ale sprawdźmy to, sprawdźmy to, żeby było ciekawe, to jest odkurzacz. To jest odkurzacz, moi drodzy. Ktoś go spakował rewelacyjnie. Dobra, sprawdźmy, czy on w ogóle jest w jakikolwiek sposób przydatny i zdatny do pracy. O kurde. Oczywiście to jest odkurzacz samochodowy. Używany jest, no jest, na pewno. Nie wiem, ciężko powiedzieć. Jest szansa, że jest rozładowany. I zanim otworzę wszystko, to po prostu go podłączymy i zobaczymy. Nie wiem, czy ma wszystkie końcówki, czy po prostu mówi, żeby go wypróżnić. Nie mam żadnego pojęcia. Jest tak używany, że nawet mi go nie szkoda zostawić na ziemi. Czy on się ładuje, tak? No, czyli jest rozładowany, bo mruga jedna kropka. Dobra, spoko, jak dla mnie okej. Jest papierek z Amazona, już widzę. Ciekawe, czy jest, yy, jest powód zwrotu. Kiedyś, słuchajcie, historia po prostu... A w sumie nie będę wam mówił, opowiem wam na jakimś podcaście fajnym, bo historie amazonowe są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ciekawe i właśnie w tym momencie wymyśliłem pomysł na nowy podcast, czyli historię zwrotów Amazona. To jest po prostu nie do wiary, a jak macie jakieś fajne, to podsyłajcie, też opowiem na tym. Mamy wykrętaki, no używane, jakby nie patrzeć. Jeden jest pęknięty i dlatego został zwrócony, zobaczcie. Oczywiście tego pewnie by nikt nie zobaczył, ale jest jeden pęknięty, no i są zwrócone. No tyle, no jakby to, to jest rzecz, która też się przydaje, po prostu jednego nie ma, bo jest mm, połamany, ale do sprzedaży czy jest? Moim zdaniem jak najbardziej jest. Boże! Całe życie pracowałem na to, żeby mieć taki śrubokręt. A gdy już skończyłem naprawiać elektronikę, to taki śrubokręt mam. Zajebiście, to jest właśnie to. Elektryczny śrubokręt.
Ależ to.
Cały zestaw.
Ależ
Cały zestaw, słuchajcie. Patrz.
Jo.
Calutki zestaw. Ciekawe, czy on działa. No i to jest pytanie za milion. Trzeba byłoby go podłączyć pewnie. Tu jest w ogóle wszystko.
No.
Do otwierania telefonów. Ja pierdzielę, żebym taki zestaw kiedyś miał, to mi się dał za to zabić. Słuchajcie, tu są do telefonów bity, do wszystkiego. To jest, no, pytanie, czy urządzenie działa, ale nawet jeżeli nie, to same bity będą kosztować grubo, po prostu grubo. Nie mam takiej ładowarki, żeby to podłączyć chyba, choć chyba, że to była w zestawie, ale nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Odkładam to na bok. To jest karton, też bym chciał. To jest produkt, który po prostu wow. To jest produkt, który wow. Jak dla mnie to wygląda, jak ktoś to wziął, naprawił sobie telefon i oddał, nie? To jest produkt ciekawy. Tego nawet nie będę wyjmował, bo waży tyle, co po prostu cały karton. A wiecie, co to jest? H R. Sprężyny tuningowe do samochodu. Obniżające. Nie wiem, ile obniżające i do jakiego auta, bo nie pamiętam, ale są, zobaczcie. To jest nowe, to jest jeszcze W oleju oryginalnie zaimpregnowane, żeby nie pordzewiało. Słuchajcie, są cztery sprężyny, nówki sztuki i niech ktoś mi powie, że ktoś po prostu nie zamówił sobie sprężyn e, i nie pasują do jego samochodu, albo po prostu zamówił sobie z e, niższym obniżeniem niż chciał i po prostu je zwrócił. Jak dla mnie w stu procentach tak było dokładnie. I zobaczcie, to są w ogóle sprężyny, które mają T I F. E, tu są papiery od tego. To jest też bardzo ważne, bo w krajach Unii Europejskiej niektórych musicie mieć wszystkie papiery do sprężyn, żeby móc je zamontować. Nie wiem, czy jest napisane, do czego to jest. Volkswagen T-Roc cztery W D, Cabrio, Cupra, Atea, Cupra Formentor, Skoda Karoq, czyli samochody w miarę na topie. Myślę, że to jest do sprzedania lekko. I takie sprężyny kosztują w granicach ośmiu do dziewięciu stów za komplet. Minimum, nie? Akumulator Makity. Kochani, na to też polowałem trochę. Widziałem w specyfikacji. Niestety nie... <laughs> Niestety on nie działa. Nie, nie pokazuje, że jest naładowany. Mam w domu ładowarkę, bo ojciec mój jest hydraulikiem, więc on generalnie używa sprzętów Makity. No i sprawdzimy, czy się ładuje, czy nie ma jakiegoś błędu, bo one potrafią się wywalić po prostu od tak. Dobra, pokaż mi, co to jest. Co to jest? Kurtka.
Kurtka!
Kurtka mechanika. Zobaczcie.
Ale zajebista.
Talla X L. No nawet na mnie by była. Bezrękawnik dla mechanika na zimę. No słuchajcie, za oknem jest cudownie, więc myślę, że akurat sam raz, bo zima tuż, tuż. Szczerze wam powiem, że jestem zaskoczony, bo jakość tych boksów to jest dla mnie top, nie? Majsterkowanie, jak sami wiecie, to jest najszybciej sprzedająca się kategoria chyba na świecie ever. E, oprócz elektroniki, jak macie jakieś topowe produkty, jak na przykład P S pięć. Przede wszystkim coś, co się sprzedaje u nas zawsze. E...
O, jaki fajny!
Wiesz, co to jest?
No, kask.
To jest kask.
Ale widziałeś, jaki ma ten? Jaki ma kolorek? Ja już, ja już przez ten, przez opakowanie widzę.
Nie, ale...
Widzisz?
Spider-Man! Kask ze Spidermana, słuchajcie, dla dzieciaków. Rękawiczki w zestawie ze Spidermana. Gogle ze Spidermana.
Jaki zajebisty.
Jaki kozacki, matowy, zobacz, certyfikowany jeszcze. Oczywiście wiadomo, że ma wszystkie te. Eee, I nie, żeby was nie zmyliło, daszek oczywiście też jest. Tylko daszek jest schowany tutaj. Ej, no dla mnie kocur totalny, zobacz. I on sobie wchodzi tak. Nie no, jak dla mnie to jest kocur. Patrz, ale ma ryskę, widzisz?
Elegancki. Mhm.
Już wiadomo, dlaczego został oddany. To już jest pewne. A śruby oczywiście są też nowe, patrz.
Są?
Są nówki przypięte tutaj.
Super.
Więc tak naprawdę to jest z delikatną ryską. Jak dla mnie to jest kategoria A minus, słuchajcie, bo ta ryska jest tak mało widoczna. Dobra, Sonero, Starter Kit, jedna z Tech Dose. Co to znaczy? Nie wiem. Dobra, <laughs> gniazdko na pilot. Oczywiście gniazdko na pilot. To są też rzeczy, które się szybko sprzedają. Patrzcie, możecie sobie zaprogramować różne gniazdka, popodpisywać. Super. Jak dla mnie produkt nowy, ktoś to rozpakował, stwierdził, że mu nie pasuje, bo za bardzo wystaje z gniazdka i cześć.
Stanley, proszę bardzo, moi drodzy. Zarąbisty pas ze Stanleya, taki chyba do... Mm, to jest do auta chyba, do narzędzi, no.
Nie, to jest do narzędzi.
No po prostu kot. Ej, nie no, dla mnie, słuchajcie, dla mnie to jest naprawdę zarąbisty towar, bo przecież to są rzeczy, bez których firmy nie są w stanie funkcjonować, a narzędzia i ubiór się e, gdzieś tam zużywają. To nie jest wieczne, więc naprawdę kozak. Ej, nie wiem, ile kosztuje, ale pewnie z sześć dych, ale no jakby przy tej kwocie boksa to naprawdę super. Zobaczcie, miała być firma, jest elektronika. Jest to kamera pułapka, fotopułapka. Mieliśmy już taką i ja pamiętam, to były moje pierwsze zwroty, jeden z pierwszych zwrotów i pamiętam, że to była wadliwa fotopułapka. Ja ją sprzedałem faktycznie za dwieście coś złotych. No zobacz, to wygląda jak nowe. Pytanie, czy to jest do uruchomienia. A było włączone, czyli generalnie raczej myślę, że yy, myślę, że się rozładowało w tym pudle przez tyle czasu. Ale zobaczcie, to jest najciekawsze. Karta trzydzieści dwa giga. Pytanie, czy są na niej jakieś nagrania i pytanie, czy to w ogóle działa, nie? Jestem bardzo ciekawy, jakiegoś jelonka tam zobaczymy. E, będzie zarąbiście. <laughs> Jak będę mógł, to może wam pokażę <laughs> jakieś przebitki z tego, ale nie wiem. No i wszystkie mocowania są nawet, zobacz, nieotwarte, więc albo ktoś podmienił całą kamerę, chociaż wygląda na nową, ale zakurzoną, więc albo leżała sobie otwarta, ktoś jej długo nie zwracał, albo leżała na magazynie, albo, albo po prostu była powieszona i tyle. No i to jest super sprawa. Lampka rowerowa, zafoliowana, słuchajcie, z pilotem, kierunkowskazy ma nawet, no to już jest hit. Nie wiem, czy ma baterię, jak się ją włącza. O, popatrzcie, świeci. Pytanie, czy to ma baterię? <laughs> Ja pitole, zarąbiste. I macie pilocik, wiecie, na kierownicy. Wygląda totalnie na nówkę poza opakowaniem, ale no kurde, coś takiego na prezent. Z drugiej strony, słuchajcie, czy na prezent, czy nie, myślę, że prędzej czy później przyjdzie czas, że ludzie będą i z takimi pudełkami kupować, dlatego że po prostu e, wprowadzą dziwne zakazy, tak jak jest to na przykład w Niemczech, bo nie bez powodu te zwroty wyglądają jak wyglądają, czyli na przykład mają naklejoną etykietę, ale produkt jest nowy, a opakowanie rozwalone. Dobra, patrz, Boże, kiedyś dałbym się pochlastać w latach, gdzie byłem jeszcze młody, ale pamiętam, że z ojcem szukaliśmy po giełdach e, wideofonów, bo to było takie fajne i że można zobaczyć, kto do ciebie przyszedł. I to było tak drogie, że naprawdę na tamte czasy tam sześćset siedemset złotych kosztowało, no to jakbyście teraz wyłożyli, nie wiem, piątkę, nie? E, tak obstawiam, to były lata dwa tysiące, dwa tysiące trzy, jak to weszło, jak dobrze pamiętam oczywiście. Ostatnio mieliśmy taki e, w jednej z dostaw, ale był pęknięty ekran. A tutaj? <laughs> Nie no, szczerze, ja mam e, ogromne wrażenie, że to jest po prostu produkt nowy. Zobacz, ma folię, nic tu się nie podziało. Ekran nie wygląda, aby był pęknięty. Zasilacz jest, pytanie do czego? Ale czekaj, jak jest zasilacz i tu jest wejście, bo wydawało mi się, że tu są połączenia kabli. Zobaczcie. Jest, coś działa. Patrz. Śmiga. Ring, wszystko możesz sobie zmieniać. Nie wiem, gdzie jest w dół, gdzie jest w bok. Myślisz, że to się zmieni?
To jest na etapie w ogóle jeszcze konfiguracji, więc...
Konfiguracja.
Dobra, słuchajcie, jestem przekonany, że to jest produkt nowy i szczerze, ja jestem zajarany tą dostawą. Ja naprawdę nie wiem, e, jak to mogło tak długo leżeć i sam się zastanawiałem, bo mieliśmy nawet odbiór osobiste ludzi i naprawdę kupowali to, mm, te boksy z tej palety, z tych palet, bo w zasadzie tych palet było chyba z sześć czy siedem, e, ale naprawdę zostało trochę tego. I słuchajcie, to kosztuje tysiąc osiemset złotych. Przypominam, że kask to jest dwieście pięćdziesiąt, siedemset to jest Bosch co najmniej, a mamy jeszcze jeden karton, ale zanim to sprawdzimy, ja chciałbym zobaczyć, ile kosztuje ten zestaw, bo jeżeli wiemy, że on już jest po prostu nowy, e, moi drodzy, to sprawdźmy, ile on faktycznie może kosztować. Słuchajcie, siedemset złotych, siedemset dziewiętnaście, Kaufland, no to jakby jest mało, mało wiarygodne, ale normalnie po osiemset, po siedemset na Allegro to jest norma, osiemset dwadzieścia, zobaczcie, dokładnie ten sam, ten sam kit, tu i tu. To jest czysty zysk. Ja, ja tu widzę naprawdę bardzo mało odpadu, ale to nie jest koniec, moi drodzy. Mamy jeszcze jedno niewiadomego pochodzenia pudełko, w którym naprawdę nie mam pojęcia, co jest. Ciężkie nie jest, ale czuć, jakby było takie zbite, takie zwarte, takie gotowe do, do zarobku, wiecie, o co chodzi? Takie... Wola Boga, kolektor ssący do Renault. Ktoś zwrócił kolektor ssący do Renault jakiegoś. Renault, nie wiem, plastikowy jest, więc na pewno to jakaś grupa... Ym, grupa francuska z jakimś czujnikiem oczywiście, to jest czujnik, nie wiem do czego, ale pewnie jakiś... Aha, to jest map sensor chyba, albo coś takiego. Słuchajcie, ciekawe, zobaczcie, czujniki wszystkie, to moim zdaniem, jak dowiem się, do czego to jest, to się sprzeda w moment. Nowy kolektor ssący. To pewnie pęka, gdzieś to pewnie się psuje, jakieś czujniki, podejrzewam, że to jest niewymienialne, chociaż tutaj widać, że da się odkręcić, ale w oryginale może być inaczej, bo często w samochodach tak jest, że w oryginale na przykład nie możecie rozkręcić map sensora, eee, chociaż to jest akurat chyba jakiś czujnik podciśnień. Mm, <laughs> ale kurde, dobra, kozak! Jest warte do zarobku, myślę, że spokojnie e, damy radę. Moi drodzy, nie wiem, ile kosztuje ten kolektor ssący, e, nie wiem, ile kosztują poszczególne rzeczy stąd, ale ja uważam, że lekko tu jest dwukrotność, ale zanim się z wami pożegnam, sprawdźmy jeszcze ten odkurzacz, który podłączyliśmy. Rusza silnik, więc jest szansa, że on faktycznie potrzebuje czasu, ale raczej, raczej go spisuję na straty, nawet go nie liczę. Słuchajcie, kategorii C jak na palcach jednej ręki policzyć i te boksy wyglądały chyba wszystkie tak samo. Nie wiem, kozak. Jakbyście chcieli takiego boksa, zostało jeszcze parę sztuk. Jak nie, to pewnie będą znikać w tempie dosyć szybkim, bo sami będziemy brać je do sklepu. I to jest po prostu idealna puenta tego odcinka. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Łapka, subik, dzwonek, jeżeli chcecie więcej takich materiałów. A my, no a my co? A my to pakujemy i jedziemy wystawiać, żeby robić siano.
Siemano. A jeżeli którykolwiek z tych produktów Ciebie zainteresował, to możesz go kupić u nas na stronie proprice kropka p l z kodem PROPRICE dziesięć. Macie dziesięć procent zniżki na każdy z tych produktów. Więc jeżeli coś kosztuje tysiąc złotych, macie to za dziewięć stówek. Warto? Oczywiście, że warto. A przesyłka, przypominam, od stu pięćdziesięciu złotych za darmo, więc tym pięknym, e, akcentem kończę ten materiał. Dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie łapkę, subika i dzwonek, jeżeli chcecie więcej takich materiałów. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Siemanko, cześć!